Jeśli chcesz gotować z mocnym płomieniem i precyzyjną kontrolą bez wydawania fortuny, odkryj nasz wybór kuchenek gazowych o najlepszym stosunku jakości do ceny. Wybraliśmy je po porównaniu liczby i mocy palników, wydajności rozprowadzania ciepła oraz materiałów powierzchniowych. Niezależnie od tego, czy przygotowujesz szybkie dania w małym mieszkaniu, czy potrzebujesz kilku palników jednocześnie do bardziej złożonych przepisów, te solidne, niezawodne i łatwe w montażu modele zapewnią Ci profesjonalne rezultaty w kuchni. Sprawdź bezpośrednie linki i aktualne oferty, które znajdziesz w opisie. Numer 1. CORBERO z kuchenką gazową. CORBERO odkryjesz urządzenie, które łączy moc, bezpieczeństwo i elegancję dzięki wykończeniu ze stali nierdzewnej. Cztery pola grzewcze zapewniają wystarczająco dużo miejsca, aby przygotować kilka dań jednocześnie, pozwalając gotować bez pośpiechu i w pełnym komforcie. Każde pole grzewcze zostało zaprojektowane tak, aby równomiernie rozprowadzać płomień, co umożliwia szybkie i stałe nagrzewanie, idealne zarówno do delikatnego gotowania, jak i intensywniejszych przygotowań. Wykończenie ze stali nierdzewnej nadaje nie tylko nowoczesny, profesjonalny wygląd, ale też jest bardzo łatwe do utrzymania w czystości. Wystarczy przetrzeć wilgotną ściereczką po każdym użyciu, by usunąć rozpryski i resztki jedzenia, zachowując płytę jak nową. Dodatkowo lekko podwyższone krawędzie zapobiegają rozlewaniu się płynów na blat, jeszcze bardziej ułatwiając sprzątanie. Jedną z największych zalet tej płyty jest system bezpieczeństwa. Każdy palnik wyposażony jest w zawór, który natychmiast odcina dopływ gazu, jeśli płomień zgaśnie przypadkowo, np. przez przeciąg. Gwarantuje to spokój Twój i całej rodziny, eliminując ryzyko wycieku gazu. Palniki wykonane z wytrzymałych materiałów bez problemu znoszą codzienne użytkowanie i ciężar dużych garnków czy patelni. Numer 2. CECOTEC. Kuchenka gazowa CECOTEC to propozycja dla tych, którzy chcą połączyć styl z funkcjonalnością w kuchni. Szklana czarna powierzchnia nadaje jej elegancki, nowoczesny wygląd, a także sprawia, że czyszczenie jest wyjątkowo proste. Wystarczy przetrzeć wilgotną szmatką, by usunąć resztki jedzenia czy rozpryski i w kilka sekund wszystko jest znów idealnie czyste. Ta płyta wyposażona jest w trzy palniki, dzięki czemu możesz gotować kilka potraw równocześnie. Jeden z nich jest specjalnie zaprojektowany do paeli lub dużych naczyń. Palnik wok z potrójną koroną otacza płomień wokół garnka, zapewniając intensywne i równomierne ciepło na całym dnie, idealne do szybkiego smażenia lub dań wymagających większej mocy. Pozostałe dwa palniki gwarantują stałe i kontrolowane ciepło, doskonałe do wolnego gotowania potrawek czy podgrzewania średnich garnków. Pełne żeliwne ruszty stabilnie podtrzymują różnego rodzaju naczynia, od płaskich patelni po głębokie garnki.
Ten materiał zapewnia wyjątkową stabilność, zapobiegając przesuwaniu się naczyń podczas mieszania lub energicznego używania rączki, a gotowanie jest dużo bezpieczniejsze. Numer 3. CATA. Dzięki płycie gazowej CATA wprowadzisz do swojej kuchni elegancki i nowoczesny design, idealny dla tych, którzy cenią połączenie funkcjonalności i estetyki. Ta płyta składa się z trzech palników rozmieszczonych równomiernie na szerokości prawie 60 cm, dzięki czemu możesz gotować kilka potraw jednocześnie bez obaw o brak miejsca na garnki i patelnie. Centralny palnik o większej średnicy oferuje idealną moc do dużych naczyń lub patelni wok, podczas gdy dwa boczne, mniejsze są przystosowane do delikatniejszych procesów gotowania, jak gotowanie ryżu lub utrzymywanie sosów czy gulaszy w niskiej temperaturze. Każdy palnik wyposażony jest w zintegrowany system automatycznego zapłonu. Wystarczy lekko przekręcić pokrętło, a wewnętrzna iskra natychmiast zapala płomień bez potrzeby używania zapałek czy zapalarek. Pokrętła wykonane są z materiału odpornego na wysoką temperaturę, oferują ergonomiczny chwyt i umożliwiają precyzyjną kontrolę intensywności płomienia, od bardzo delikatnego do silnego ognia, idealnego do smażenia mięsa czy szybkiego podsmażania warzyw. Numer 4. TEKA z płytą gazową. TEKA przekształcisz swoją kuchnię w eleganckie i bardzo praktyczne miejsce do codziennego gotowania. Powierzchnia zhartowanego czarnego szkła nie tylko prezentuje się nowocześnie i stylowo, ale również ułatwia czyszczenie. Wystarczy przetrzeć wilgotną ściereczką, by usunąć resztki jedzenia czy rozpryski, bez potrzeby szorowania czy stosowania agresywnych środków czystości. Zaokrąglone krawędzie zapobiegają gromadzeniu się brudu w rogach, co pozwala bez wysiłku utrzymać doskonałą czystość. Ta płyta o szerokości 60 cm ma 4 dobrze rozmieszczone palniki, więc możesz ustawiać garnki i patelnie o różnych rozmiarach bez walki o miejsce. Główny palnik, większy, oferuje większą moc do intensywnego nagrzewania, idealny do szybkiego smażenia warzyw czy szybkiego obsmażania mięsa. Trzy pozostałe palniki, średni i mały, są świetnie przystosowane do delikatniejszego gotowania, gotowania ryżu, roślin strączkowych czy utrzymywania gęstych sosów na wolnym ogniu. Dzięki nim możesz gotować kilka dań naraz, regulując intensywność ognia w zależności od swoich potrzeb. Ergonomiczne pokrętła znajdują się z przodu płyty, co ułatwia zarówno regulację płomienia, jak i szybkie wyłączenie w razie potrzeby.